W niniejszym odcinku będą występować spoilery. Miłego słuchania. Cześć i witajcie w kolejnym odcinku podcastu Olej w głowie i wracamy do tego, co czyniliśmy przed 2 latami. Słuchajcie, do serii o The Last of Us, czyli moim zdaniem najlepszej ekranizacji gry, która do tej pory powstała. Jest to oczywiście serial na Maxie, ale to na HBO, ale to przyznam szczerze, o technicznych rzeczach będę mało chciał mówić, bo jest tu o wiele więcej ciekawych rzeczy, które warto omówić. Słowem przypomnienia to sam pierwszy sezon, bo oczywiście w tym odcinku będziemy rozmawiać o pierwszym odcinku drugiego sezonu i o tym, jak ten sezon się zapowiada i jak oddali pewne, no ale to zaraz. I słowem przypomnienia, jak oceniłem cały pierwszy sezon, a był on no, moim zdaniem absolutnie wyśmienity. Moim zdaniem, jeśli macie ochotę, jeśli oczywiście macie na to czas i cierpliwości, to zalecam wam sobie cofnąć na tym podcaście gdzieś przed 2 latami. Ocenialiśmy sobie co 2 tygodnie, co 2 odcinki i to był taki fajny, no fajna struktura i myślę, że w tym roku też to powtórzymy. Poza tym pierwszym odcinkiem, któremu poświęcimy jednak ten osobny odcinek, w sezonie drugim będzie odcinków 7. A pierwszy sezon, kurczę, bardzo lubię cytować tę swoją opinię, bo po co się pisze. Oceniłem i na 10 na 10, też ze względu na moją miłość do gry i do studia Naughty Dogs, to napisałem najpiękniejsza relacja i najobrzydliwszy dylemat. I jak pamiętam, to rzeczywiście zrobiłem sobie rewatch tego pierwszego sezonu przed miesiącem i rzeczywiście to jest najlepszy serial o relacji. Też w świecie postpandemicznym, o tym, jak się kształtują te relacje, znaczy do jakich pewnych bohomazów dochodzi pomiędzy bohaterami, to w ogóle coś najlepszego. No i słuchajcie, przydarzył nam się drugi sezon, ale chciałbym zacząć od strony gry, no bo przecież to jest adaptacja, ekranizacja gry. I w tym momencie, no właśnie, chyba bardziej adaptacja, bo ekranizacja w przypadku szczególnie drugiego sezonu będzie tu trudniej wypowiadanym przeze mnie, ale tego nazewnictwa będę używał pewnie naprzemiennie, pewnie trochę losowo, bo przyznam szczerze, no zobaczymy, jak będzie się to kształtowało dalej wraz z rozwojem tego serialu i przyznam szczerze, że mam głębokie nadzieję w tym, że ta struktura tego serialu i sezonów jest głęboce przemyślana. To znaczy już wiemy o tym, że powstanie trzeci sezon, co jest dla nas czymś absolutnie zaskakującym. Mamy, słuchajcie, dwie części gry. Pierwszą część gry opowiedział sezon pierwszy, a więc te dwa kolejne sezony, a więc drugi i trzeci, no będą musiały opowiadać o części drugiej gry.
I rzeczywiście, przyznam się szczerze, mogliśmy się tego spodziewać. To znaczy w grze ewidentnie da się wyczuć pewne dwa akty. To znaczy to mogły być dwie zupełnie osobne, lecz nadal związane ze sobą gry. Jedna opowiadająca o perypetiach Ellie, tej naszej głównej bohaterki pierwszego sezonu, no a w drugiej kolejności to ten drugi akt, bądź pierwszy, w zależności od tego, jak sobie to nazwiemy, by opowiadał o Abby, a więc o córce poszkodowanej, no właściwie zamordowanego, nazwijmy rzeczy po imieniu lekarza, który zabierał się do operacji Ellie i który miał ją tak naprawdę zabić, oczywiście na rzecz tego, aby uzyskać tę leczniczą szczepionkę, no i wtedy całe na biało. Oczywiście, jak się nie zorientowaliście, będą spoilery, tym się cechuje też ten podcast, także przepraszam, no ale to dodam taki disclaimer na początku, dogram to zaraz. I słuchajcie, no wjechał cały na biało Joel i postanowił wymordować dziesiątki, jak nie setki osób w szpitalu i uratować, jak się potem okazuje, Ellie. No i czy uratować, będziemy o tym dyskutować pewnie jeszcze nie raz. I przy okazji pierwszego odcinka, do którego zaraz w końcu przejdę, ale jeszcze o tej grze muszę napomknąć. Słuchajcie, no gra strukturalnie jest mniej więcej przemyślana na zasadzie, że okej, rzeczywiście trochę gramy Ellie, ale gra wrzuca nas na głęboką wodę i robi to absolutnie świetnie, to znaczy, uwaga, spoiler, to będzie też, myślę, do dalszej części serialu, ale dość spodziewany, to znaczy nie ucierpicie na nim. Będziemy obserwować prawdopodobnie odcinki z perspektywy Abby, a więc tej poszkodowanej. I to coś na znamie tego, jak robił to serial Dojrzewanie. To znaczy rzadko kiedy mamy jakieś dzieła filmowe, które ukazują nam perspektywę rodzin, które, no w tym przypadku jakby to jest rzeczywiście rodzina poszkodowanego, bo zmarły w tym przypadku ojciec, o ile tak to będzie w scenariuszu, ale wydaje mi się, że tak, bo zresztą pierwszy odcinek drugiego sezonu rozpoczyna się od tego, że stoją oni przy grobie świetlików i wręcz w dialogach pada jednoznacznie, że muszą dorwać sprawcę i wymierzyć sprawiedliwość. No i to jest w pewnym sensie absurd już na samym początku i wiele z zarzutów, bo ten pierwszy odcinek nie dorobił się jakoś wybitnych ocen na Filmwebie ani Metacriticu. Na Filmwebie jest to 6,7 na 1000 ocen, no a na Metacriticu na 18 ocen mamy skalę 6,3, więc trochę mniej lubię. No właśnie, problem ekspozycji w dialogach, to znaczy, tak jak już powiedzieliśmy sobie przy grobach świetlików Abby ze swoją zgrają mówi bezpośrednio, musimy dorwać i zabić Joela. Jakby prolog w grze, podkreślam, jest absolutnie wybitny, to znaczy w grze ogrywamy to mniej więcej w 2,5 godziny i on absolutnie trzyma w napięciu, a jakby do tego zabójstwa Joela dochodzi poprzez gameplay, a nie poprzez dialogi. To znaczy my tutaj już dowiadujemy się, że celem tej tam zgrai przygrobowej będzie zabicie Joela.
A w grze absolutnie tego nie wiemy. To znaczy jesteśmy wrzucani, tak jak wspomniałem, na głęboką wodę. Jesteśmy wręcz sprawcami zabójstwa jednego z głównych bohaterów pierwszej części odsłony gry. I to jest coś, co gra buduje moim zdaniem świetniej. To znaczy poprzez ten prolog, no właśnie, jakby tutaj powstaje taka naturalna obawa, że napięcie, które dało się zbudować tym wydarzeniem, dążeniem do tego wydarzenia jest zubożone dla widzów serialu. Zaskoczenie opowiadane jest gameplayem, nie w dialogach. I tu powołam się na słowa Borysa Nieśpielaka z podcastu Rocky Borys, zresztą reżysera dwóch seriali. Powiedział on, że ekspozycję w dialogach używa się wtedy, gdy rzeczy trzeba ratować. Znaczy, gdy producent nie wie, jak coś nakręcić, to mówią, no dobra, niech ktoś powiedzą, po prostu będzie taniej, będzie szybciej. I podkreślił on, że to nie jest dobre pisarstwo. I absolutnie się z tym zgadzam, bo wręcz banalnym rozwiązaniem jest stwierdzić, dobra, niech to powiedzą. I właściwie tym rozwiązuje się większość problemów, to znaczy budowanie tego napięcia. Oczywiście każdy kij ma dwa końce i w tym też można budować inne napięcie, które mam nadzieję twórcy tego serialu przemyśleli, ale to oczywiście dowiemy się z każdym kolejnym odcinkiem, z każdym kolejnym tygodniem. Mam tutaj też tą przewagę, że te odcinki premierują we wtorki, moje odcinki premierują w soboty, więc możecie sobie używać tych odcinków przed odcinkami kolejnymi jako w gwoli przypomnienia. I powiedzmy o kilku rzeczach, które ten serial, no zresztą ta gra robiła dobrze. To znaczy wątek w serialu, który nie pojawił się w grze, jest to terapia Joela. To znaczy mi się to nieopatrznie kojarzy z piosenką. Ciekawe, czy ktoś będzie z was znał i tekstem nazywaj rzeczy po imieniu, a zmienią się w okamgnieniu. I w grze, to znaczy mąż bohaterki, tej terapeutki, umarł naturalnie, to znaczy Eugene, tak on się nazywał. A w serialu postanowili zbudować jakby chyba postać Joela jako jeszcze większego twardziela, mordercę, no bo w dialogach ponownie pada wprost, że no, nazywaj rzeczy po imieniu, zamordowałeś mi męża i mam do ciebie o to problem. To bardzo niezręczna sytuacja, kiedy wiecie, w takim świecie, w którym pewnie terapeutów można liczyć na palcach jednej ręki, o ile ręka się znajdzie, i <laughs> akurat niefortunnym zbiegiem przypadków, no rzeczywiście ta nasza terapeutka to jest osoba związana z kimś, kogo myśmy musieli, komu wyrządziliśmy jakąś krzywdę.
I też ta scena zresztą ukazana jest nam jako kolejna z wizyt Joela u terapeuty, do której on się nie chce przyznawać. No zresztą jak każdy taki macho. Słuchajcie, to nic złego. Mi też się zdarzyło być na terapii, chodzić do psychologa. To są fajne rzeczy zazwyczaj, kiedy chcemy się zaopiekować o siebie samego i myślę, że to fajna perspektywa rzucenia nas w Joela, to znaczy nim też cechują się skrajności, to znaczy skrajnością są podejmowane przez niego decyzje. Co zresztą widzimy w pierwszym odcinku również, to znaczy kiedy dochodzi do finałowej sceny, w której Ellie całuje się z swoją najlepszą przyjaciółką, z Diną. I to jest jakby pewien osobnik tam postanawia stwierdzić, że o, jak to w kościele, lesbijki. No i Joel popycha tego kogoś, to znaczy to jest ten bezwzględny Joel, który dopuszcza się wszelkiego rodzaju zachowań, byleby tą swoją biedną, przyszywaną córkę Ellie uchronić. I rzeczywiście to poprzez też te dialogi, ponownie poprzez te pisarstwo, próbuje nam się udowodnić, że Joel wie, że źle postąpił. To znaczy ta scena z terapeutką jest absolutnie wybitna, bardzo mi się podoba. Zresztą ostatnio mamy bardzo fortunne podejście do scen z terapeutami. Super jest to zrobione produkcyjnie, poprzez te dialogi, napięcie, w ogóle zagrane wybitnie. Ale w pewnym sensie no znowu bezpośrednio pada, że to znaczy on musi przepracować problem, że on ją uratował i on jakby pracuje z tym problemem, ale wychodzi z tej terapii z hukiem, mówiąc, że on ją jakby tylko ratował. I rzeczywiście to jest problem, z którym mam nadzieję i wy się z nim nie zmierzycie, ani ja, bo to jest coś okropnego, nie do pomyślenia. Co by byście zrobili na miejscu Joela pod koniec pierwszego sezonu? W takim telegraficznym skrócie, słuchajcie, bo wiem, że tu jest kilka osób, które, no, nieco więcej niż kilka, słuchajcie, no nie będę was oszukiwać. Fajnie, że jesteście i słuchacie. Nie wiem dlaczego, ale myślę, że jest to ciekawe. Obejrzcie, naprawdę polecam. Pierwszy sezon polegał na tym, że dowiadujemy, jest pandemia, to znaczy pandemia polegająca na tym, że kordyceps, taki grzyb, który rzeczywiście w świecie prawdziwym istnieje, to znaczy ewolucyjnie nie jest jakby możliwe to, aby on ewoluował na ludzi, to znaczy on przejmuje bodajże chyba tam jakieś grzyby czy coś takiego i przejmuje nad nimi kontrolę. Jest coś takiego, znaczy jest taki wirus, a w serialu jest to oczywiście fikcja, że on ewoluuje poprzez tam wyroby ziemniaczane, mączne do ludzi i ludzie zamieniają się w chodzące zombiaki. I Ellie, jedna z naszych głównych bohaterek, jest odporna na ugryzienie, bo tak się zaraża poprzez tę chorobę. No i jest jakby towarem dosłownym towarem, który należy przewieźć do świetlików, a więc organizacji, która bada i stara się uratować ten świat pogrążony w chaosie. No i kiedy już udało im się dotrzeć do siedziby świetlików, to jakby to ta więź pomiędzy Joelem, czyli tym tak zwanym transporterem, czyli osobą wykonującą zlecenia, jak po prostu przetransportować z punktu A do punktu B i zgarnąć za to kasę, okazuje się nieco silniejsza i w tym momencie rzeczywiście Joel z stołka operacyjnego ratuje Ellie, nie pozwalając na zoperowanie jej, przy czym ratując jej życie, bo operacja wiązałaby się z jej uśmierceniem, bo ten gen prawdopodobnie jest w mózgu, a więc to mózg należałoby poddać badaniom, no więc do tak drastycznych scen nie dochodzi, ale za to dochodzi do wymordowania szpitala i kłamstwa, okrutnego kłamstwa na końcu, kiedy Joel nie przyznaje się Ellie, że ten jakby nie pozwolił jej zginąć, a za to pozbawił życia kilkunastu, kilkudziesięciom, czy nawet setce osób. No. To tytułem jeszcze wstępu, który pewnie powinien paść wcześniej, ale rzeczywiście, żeby opowiadać o drugim odcinku, o pierwszym odcinku drugiego sezonu i o każdym kolejnym, to myślę, to będzie warte. Ja was zachęcam dalej i słuchajcie, idziemy dalej, więc o terapii powiedziałem, ekspozycji w dialogach powiedziałem, ale ponownie jakby gra robiła to dużo lepiej. Nie trzeba było udowadniać tego konfliktu, który czujemy pomiędzy Joelem a Ellie, to znaczy w tym pierwszym odcinku po tych 5 chyba bodajże latach, tak mi się wydaje, Ellie ma chyba 19, wcześniej nie wiem, no mniejsza, minął jakiś czas i tego konfliktu Joela z Ellie nie trzeba było tłumaczyć, to znaczy ten konflikt dość naturalny, oparty był na podejrzliwości Ellie, że Joel nie do końca, że nie wierzy do końca Joelowi, że ten rzeczywiście... Trudno stwierdzić, to znaczy wyobraźcie sobie, jak wy byście się zachowali w takiej sytuacji, to znaczy jesteście uśpieni, mają was operować, aby dowieść istnieniu szczepionki czy genu pozwalającego na przetrwanie poprzez zarażenie, a w końcu budzicie się i operacja się nie powiodła, Joel was odwozi i wy właściwie nie wiecie, co się wydarzyło i musicie zaufać na słowo. No więc ten konflikt oparty na podejrzliwości. Słuchajcie, o tym, że po prostu ten Joel nie powiedział Ellie wszystkiego, nie opowiedział wszystkiego o świetlikach i przez to jakby rozstrzygnięcie konfliktu poprzez poszukiwanie motywacji. Tak sobie ładnie zapisałem, ale to znaczy rzeczywiście widać, że Ellie próbuje poszukiwać siebie. To jest ponownie wiele zarzutów, ale myślę, że tak samo wiele zarzutów, jak padło w stosunku do trzeciego odcinka pierwszego sezonu i siódmego odcinka pierwszego sezonu, w którym były to wątki gejowskie i lesbijskie w tej kolejności. To tak samo i w pierwszym odcinku, no może być to dla niektórych game changer, znaczy już widziałem komentarze na Filmwebie, że to zaburza mi to obraz tutaj serialu i nie wiem, czy będę w stanie go oglądać dalej, skoro tutaj będzie wątek lesbijski. No, jest jak jest, słuchajcie, no to jakby nie podlega ocenie, bo rzeczywiście to właściwie nie, słuchamy, nie oceniamy. Tak? <laughs> Fajny trend. Powinien być częściej wykorzystywany. I rozstrzygnięcie konfliktów poprzez poszukiwanie tej motywacji widzimy poprzez, no właśnie, usilne próbowanie eksplorowania świata na własną rękę. Odcięcie się, odcięcie od pępowiny, granie na gitarze, słuchajcie, no wiele, wiele wątków, poszukiwanie swojego ja poprzez patrolowanie ze swoimi przyjaciółmi, poszukiwanie miłości, poszukiwanie celu, radzenia sobie z poprzednimi traumami i decyzjami. I no właśnie. To znaczy, no umówmy się, w grze też mieli o to problemy, a jednak dało się to znieść. Myślę, że ta historia... Znaczy, dobra, umówmy się, lubimy grać w gry. To jeszcze powinienem powiedzieć. Lubimy grać w gry, które sprawiają, że czujemy się lepiej. Znaczy, że no, naturalnie wchodzimy w światy, w które w życiu rzeczywistym nie moglibyśmy ich uświadczyć. W grach raczej właśnie no, są zazwyczaj science ficki, są to jakieś przygodówki, są to jakieś takie no, historyczne gry, strategie, wcielanie się w pewne postacie, a tu jednak ta gra i ten serial, pomimo że w świecie opartym na założeniach science fiction, znaczy na tym kordycepsie, który zaraża ludzi, to mimo wszystko chyba na pierwszy plan i dalej będę bronił tego wrażenia, wysuwa nam się po prostu ta zawiłość relacji, to znaczy relacje, relacje, relacje międzyludzkie i to coś, co najpiękniejszego między ludźmi. To jest również, no, jak to w życiu i jak to w świecie, to znaczy wszystko musi się równoważyć i skoro relacje międzyludzkie są najpiękniejsze, to znaczy, że musi być do tego jakaś równowaga i zdecydowanie relacje międzyludzkie są źródłem stresu, są źródłem problemów i są źródłem również wszystkiego, co najgorsze, skoro i najlepsze. No więc to będzie eksplorowane przez cały drugi sezon. To, jak jesteśmy w stanie sobie radzić z traumami. To znaczy, to nie jest gra, która ma nas polepszyć w kontekście natychmiastowym. To znaczy, my nie będziemy się po niej czuli lepiej, kiedy w nią zagramy. Dopadnie nas raczej coś pokroju kryzysu egzystencjonalnego. Sam się z takim zetknąłem, to znaczy nie trwał on zbyt długo, ale dalej jakby myślę o tej grze. Nawet do dziś, słuchajcie, no, ten sezon jest świetnym przypomnieniem tych emocji, które czułem i które wiem jakby, jakie będą kolejne kroki, co się wydarzy. Jest to przeprawa, która nie jest łatwa, ale jest warta, bo obserwujemy ją z tej bezpiecznej perspektywy. To znaczy bezpośrednio nie uczestniczymy w tym świecie. A mierzenie się z trudnymi emocjami w moim przekonaniu jest, kiedy są one właśnie bezpiecznie ukazane, to znaczy nie uczestniczymy w nich, jest dobrą szkołą przygotowawczą do tego, co czeka nas w życiu. I oczywiście nie wszystko da się przewidzieć i właściwie nic nie da się przewidzieć. Bardzo ładny dialog pada w tym pierwszym odcinku. Ze strony konsulatu, słuchajcie, <laughs> tego demokratycznego rządu, z którego pamiętam się nabijałem, że jest komunistyczny w pierwszym sezonie. Tak, bo tak jak bracie się spotkali, to tam padło. Tutaj wszystko jest wspólne i rzeczywiście to miało takie znamiona, ale jak widać, ta wioska przebyła podobną historię jak Polska. <laughs> No dobra, wracawszy do tego tematu, to w tym konsulacie, w demokratycznym posiedzeniu, w którym Ellie wraz z Dinem referowały, co ich spotkało, znaczy, że napotkała ich istota o nieco większym ilorazie inteligencji, to znaczy potrafiąca się ukrywać, a zainfekowana. I to jest efektem tej debaty, to znaczy patrolu i sprawozdania. I to oczywiście, że tam Ellie się nie posłuchała, ale to typowa, wiecie, nastolatka, która po prostu robi wszystko na opak. No, o tym też pogadamy, ale w dalszej części, bo tu pierwszy odcinek to jest tylko, to są tylko nasze przeczucia co do kolejnych odcinków i co do całego serialu. No i właśnie a propos tego kryje się ten dialog, kiedy żona Tomiego wypowiada słowa: mam złe przeczucia. I wiecie, przeczucia, uczucia, jak można coś przewidzieć, kiedy życie jest absolutnie nieprzewidywalne? Jak można mówić o przeczuciach? Ale jest to zrozumiałe, że jakby ta Maria Miller, tak, bo tutaj Tommy Miller i Maria Miller raczej bazują na takich przeczuciach i jedna z bohaterek zasiadająca w tym konsulacie wypowiada takie znamienne słowa: rzeczywistość to tylko zbiorowe przeczucia. Cytując aktorkę amerykańskiego pochodzenia Lily Tomlin. I rzeczywiście, rzeczywistość to tylko zbiorowe przeczucia. Ja mam przeczucie, że mimo wszystko ten serial się wyklaruje. Liczę na to bardzo gorąco, że będzie on strukturalnie ułożony, przemyślany zresztą, że będzie to, co najbardziej cenię, słuchajcie, po prostu pokazanie drugiej perspektywy. Bo skoro pierwszy serial budował nam relacje i więź pomiędzy nieznajomymi sobie ludźmi, pomiędzy towarem a transporterem, i tak doszło do naprawdę głębokiej więzi, to teraz należy wczuć się w konsekwencje tej jakże głębokiej więzi. Do tego zachęcam, słuchajcie, obserwujcie ten podcast. Tak jak zapowiadam, co 2 tygodnie będziemy sobie powracać. To będą 3 odcinki, wyłącznie z tym, więc 4 łącznie, włącznie i tutaj będziemy sobie rozmawiać o tych odcinkach łączonych. No chyba że stwierdzę inaczej, bo na przykład coś mnie tak bardzo poruszy, że będę musiał poświęcić temu osobny odcinek, tak jak temu, ale to tylko w skrajnych przypadkach. Dzięki serdeczne, że słuchacie. Słuchajcie, podzielcie się proszę swoimi opiniami, o ile oglądacie, słuchacie, co tam czytaliście na propos The Last of Us sezonu drugiego. Wszystkiego dobrego wam życzę i do usłyszenia już za tydzień w sobotę o godzinie 19 na podcaście Olej w głowie. Wszystkiego dobrego, cześć. Bye.